Uwaga! Po zakończeniu tej wiadomości nie będziesz już taki sam. Obecność Boga za chwilę dotknie twojej duszy w sposób, który ujawni to, co zawsze było w tobie ukryte. To nie przypadek, że znalazłeś się tutaj. To nie przypadek sprowadził cię do tej chwili. To niebo cię wezwało. Dziś dla twojego życia została uwolniona prorocza obietnica. A jeśli twoje serce jest otwarte, poczujesz, że to nie jest zwykła wiadomość. To aktywacja duchowego pieczęci. To, co wydawało się milczeniem, opóźnieniem i opuszczeniem, w rzeczywistości zawsze było częścią przygotowania. To, co czułeś, ból, który niosłeś w ciszy, spojrzenia, które nigdy nie rozumiały twojej istoty, wszystko to było zgodne z boskim planem większym, niż mogłeś sobie wyobrazić. W głębi duszy wiesz, że jest w tobie coś innego. To nie od dziś czujesz duchowy ciężar, jakby świat wokół ciebie nie mówił tym samym językiem, co twoja dusza. Ten dyskomfort nie jest wadą, to powołanie. Ta wrażliwość, którą wielu uznało za przesadę, nie jest defektem, to znak. Ta pustka, której nie można było wypełnić niczym z tego świata, to podpis Boga w tobie. Od łona matki zostałeś wybrany. Twoje życie zostało zapisane szczegółami, które zna tylko niebo, a każdy ból, każde milczenie, każde odrzucenie rzeźbiło cię na tę chwilę. Moment, w którym zostanie aktywowana błękitna siła. Błękitna siła to rzadkie, ciche i przemieniające namaszczenie. Nie da się jej wyjaśnić logiką, ponieważ nie pochodzi z umysłu. To duchowa manifestacja złożona w wrażliwych duszach, kruchych w oczach świata, ale potężnych w oczach Boga. Ta siła nie krzyczy, nie szuka aplauzu, ale zmienia atmosferę samą swoją obecnością. To duchowa energia, która podtrzymuje, uzdrawia, równoważy. Nie zdobyłeś jej ludzkimi wysiłkami, została ci dana jako boskie dziedzictwo, jako misja. Duch Święty już porusza się w tobie, gdy słuchasz. Może czujesz, że serce ci przyspiesza. Może przychodzi wspomnienie, które nie miało sensu. Może pojawiają się łzy bez wyraźnego powodu. To szept Boga, to przebudzenie, które się dokonuje. Bo ta wiadomość to nie teoria, to wezwanie. Niebo nie mówi najpierw do umysłu, mówi do ducha. A jeśli jesteś tutaj, to dlatego, że byłeś wzywany, zanim jeszcze usłyszałeś mój głos. Wszystko, co przeżyłeś, izolacja, straty, opóźnienia, pustynie, to nie były oznaki opuszczenia, lecz wyboru.
Bóg zawsze wybierał nieprawdopodobnych, zapomnianych, tych, którzy wydawali się nie mieć nic do zaoferowania, by objawić coś niezwykłego. I ty jesteś jednym z nich. Nie wątp już więcej. Nie odrzucaj siebie samego. Nie umniejszaj intensywności tego, co czujesz. To, czego świat nie zrozumiał, niebo zawsze szanowało. To, co wydawało się słabością, w rzeczywistości było duchową wrażliwością. To, co wydawało się bezsensownym bólem, było kuźnią przygotowania. Stajesz przed decyzją. Albo uwierzysz w to, co niebo mówi teraz, albo będziesz żył dalej, jakbyś był tylko jednym z wielu. Ale ja ogłaszam z autorytetem, nie jesteś jednym z wielu. Nosisz błękitną siłę, nosisz światło w czasach ciemności i dziś zaczyna się aktywacja. Przygotuj się, otwórz serce, zostań do końca tej wiadomości, ponieważ Duch Boży potwierdzi każdy szczegół w tobie. Ten film to więcej niż słowa. To portal do twojej duchowej misji. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ten film jest dla ciebie pomocny, zasubskrybuj, zostaw polubienie i napisz amen w komentarzu poniżej. Od najmłodszych lat są dzieci, które noszą w sobie coś innego. Może jesteś jednym z nich. Podczas gdy inni żyli, jakby życie było tylko rutyną, w tobie była cicha niepokój. Bez względu na wiek, w pewnym momencie czułeś, że nie pasujesz, że nie potrafisz zaakceptować powierzchowności, że nie możesz ignorować bólu innych. Ta wrażliwość, którą wielu nazywało słabością, zawsze była znakiem Ducha Bożego w twoim życiu. Są tacy, którzy latami próbują stłumić ten wewnętrzny głos. Może próbowałeś się rozpraszać, za bardzo się zajmować, rzucać w obowiązki i zadania. Tylko po to, by uciszyć to uczucie, ale nawet w środku zabiegania był moment ciszy, w którym coś większego do ciebie mówiło. Ten szept nie pochodził z umysłu, lecz z nieba. To był głos Boga, który dotarł do najgłębszej części twojej duszy. Powołanie Boże nigdy nie zaczyna się od krzyku. Zaczyna się od subtelnych wrażeń, od dyskomfortu wobec tego, co puste, od łez, które pojawiają się bez wyjaśnienia, od snów, które wydają się pełne ukrytych przesłań. Często, zanim zdałeś sobie z tego sprawę, już byłeś prowadzony. Twoja historia nie została ukształtowana przypadkiem, lecz utkana palcem Boga. Ten szept jest nieustępliwy. Pojawia się, gdy próbujesz żyć, jakbyś był zwykły, ale coś w tobie krzyczy: Nie należę do tego wzorca. Pojawia się, gdy czujesz się nieswojo wobec niesprawiedliwości, które nie dotykają cię bezpośrednio, ale bolą twoją duszę, jakby były twoje. To Duch Święty objawia, że zostałeś powołany do niesienia tego, czego wielu nie jest w stanie udźwignąć. I w tym momencie rozumiesz, nie chodzi tylko o odczuwanie, chodzi o niesienie. Niepokój nie jest tylko twój, jest boski. Dyskomfort nie jest oznaką nieprzystosowania, lecz przeznaczenia. Twoje życie zostało zapisane, by być odpowiedzią. Szept Boga, który towarzyszy ci od pierwszych dni, to przygotowanie do aktywacji błękitnej siły. Może zastanawiałeś się, dlaczego nigdy nie potrafiłeś pogodzić się z przeciętnością, dlaczego nie mogłeś przyjmować rzeczy powierzchownie. To nie wada, to cel. Duch Boży umieścił w tobie duchową wrażliwość, ponieważ nie zostałeś stworzony, by żyć znieczulony, lecz przebudzony. Dziś rozumiesz wszystkie te chwile, gdy coś w twoim sercu poruszało się bez wyjaśnienia, gdy czułeś pokój w sytuacjach, które dla innych były chaotyczne, gdy przeczuwałeś zmiany, zanim się wydarzyły. To wszystko był głos nieba, który wyprzedzał twój umysł. Ponieważ Bóg zawsze mówi najpierw do ducha, a potem oświeca zrozumienie. Wybrany nie chodzi według logiki, lecz według objawienia. I ty jesteś powołany, by tak żyć. Jeśli chcesz głębiej połączyć się ze swoją duchowością, e-book Na drodze z Jezusem może ci pomóc. Ten e-book zawiera 60 dni modlitwy, nauki i zmian dla twojego życia. Przynosi boskie nauczanie, by żyć z celem, prosperować i doświadczyć niewyobrażalnego życia duchowego. Ta edycja jest dostępna tylko przez ograniczony czas. Link znajduje się w pierwszym komentarzu poniżej. Są dary, które manifestują się w elokwentnych słowach, w widocznych znakach, w manifestacjach, które przyciągają uwagę. Ale są też dary, które działają w ciszy, które nie potrzebują sceny, które nie żyją z ludzkiego uznania. Błękitna siła jest taka, ciche, ale nieodparte namaszczenie, które zostało umieszczone w tobie na takie czasy jak ten. Nie myśl, że musi się wyrażać w hałasie czy występach. Błękitna siła jest odczuwalna, nawet gdy nie mówisz. To atmosfera, która zmienia się, gdy wchodzisz do pomieszczenia. To pokój, który spoczywa nawet wśród napiętych rozmów. To jasność, którą przynosisz, gdy wszyscy są zdezorientowani. To empatia, która rozkwita z ciebie bez wysiłku. Ta siła nie pochodzi z formuł, lecz z nieustannej obecności Boga w twoim życiu.
Została zrodzona w kulisach, w jaskiniach duszy, gdzie nikt inny nie widział. Podczas gdy inni szukali uznania, ty zostałeś powołany do szkoły tajemnic. Ile razy płakałeś w samotności? Ile razy modliłeś się w ciszy, nie mówiąc nikomu? Ile razy oddawałeś ból, którego nie potrafiłeś wyjaśnić? To tam niebo wylało to namaszczenie. Błękitna siła to równowaga w chaosie, to rozeznanie w zamieszaniu, to uzdrowienie w bólu. Została umieszczona w tobie nie po to, by wywyższyć ego, lecz by uwolnić królestwo. Bóg wiedział, że to pokolenie zmierzy się z głębokimi ciemnościami, dlatego wybrał ludzi, którzy noszą niewidzialne, ale prawdziwe światło. Ludzi, którzy nie potrzebują aplauzu, ponieważ już zostali zatwierdzeni w tajemnicy. Ludzi, którzy nie rywalizują o przestrzeń, ponieważ zrozumieli, że ich wartość polega na byciu narzędziem. Dlatego często czułeś się nie na miejscu. Błękitna siła nie pasuje do ludzkich schematów, niepokoi tych, którzy żyją pozorami, ponieważ ujawnia autentyczność. Przynosi prawdę w świecie masek, przynosi pokój wśród wewnętrznych wojen. To namaszczenie jest dyskretne, ale przemienia. Nie lekceważ tego, co Bóg w tobie umieścił. Może myślisz, że to za mało, że to niewystarczające, że nikt tego nie zauważa, ale ogłaszam, każdy krok, który stawiasz, każde słowo, które wypowiadasz, każdy gest współczucia, który wydaje się prosty, ma wieczny ciężar. Błękitna siła nie mierzy wpływu liczbami, lecz zasięgiem w duchu, a w duchu nic nie pozostaje niezauważone. Zostałeś wyszkolony na ten czas. Ta siła nie została dana na łatwe chwile, lecz na czasy kryzysu. Żyjemy w dniach zamieszania, ciemności i chaosu. Dlatego teraz jesteś aktywowany, bo gdy ciemności się mnożą, światło musi świecić jeszcze jaśniej, a ty jesteś jednym z nosicieli tego błękitnego światła, tego rzadkiego namaszczenia, tego tchnienia ducha, którego nie można uciszyć. Pozwól sobie rozpoznać, błękitna siła już w tobie jest i dziś jest budzona. Wielu, którzy noszą błękitną siłę, ma historię naznaczoną głębokimi ranami. Może dobrze znasz tę drogę. Przyjaźnie, które rozpadły się bez wyjaśnienia, drzwi, które zamykały się, gdy wszystko wydawało się na dobrej drodze, zdrady od ludzi, którym najbardziej ufałeś. Ile razy patrzyłeś w niebo i pytałeś, dlaczego, Panie, gdzie popełniłem błąd? Czy Pan o mnie zapomniał? Milczenie Boga w tych chwilach nie oznaczało opuszczenia. To było oczyszczanie. Ból nigdy nie był karą, lecz kuźnią. W ogniu cierpienia pycha została złamana.
W ciężarze odrzucenia zależność od Boga została wzmocniona. W pustce samotności głos ducha stał się wyraźniejszy. Ból był środowiskiem, w którym Bóg cię oczyszczał, byś mógł pomieścić namaszczenie, które nie może być skażone. Żadna łza nie poszła na marne. Każda noc pełna udręki została podlana jak ziarno przed tronem Boga. Każde odrzucenie otworzyło przestrzeń, byś został popchnięty bliżej swojego celu. To, co wydawało się opóźnieniem, w rzeczywistości było ochroną. To, co wydawało się stratą, było szkoleniem. To, co wydawało się zapomnieniem, było boską strategią, by przygotować cię do niesienia czegoś, czego nie można powierzyć byle komu. Błękitna siła nie może być podtrzymywana przez dumne serca ani nieczyste ręce. Dlatego ci, którzy ją noszą, przechodzą tak intensywne próby. Nie dlatego, że Bóg chce, by cierpieli, lecz dlatego, że chce, by byli godnymi naczyniami. Kuźnia bólu to miejsce, gdzie złoto jest oczyszczane, a ty zostałeś wybrany, by być oczyszczonym złotem. Teraz, patrząc wstecz, zaczynasz rozumieć. Gdyby nie ten ból, nie rozwinąłbyś współczucia. Gdyby nie ta strata, nie nauczyłbyś się polegać na Bogu. Gdyby nie to odrzucenie, może dziś szukałbyś ludzkiego uznania zamiast aprobaty nieba. To, co kiedyś wydawało się niesprawiedliwe, dziś okazuje się boską inwestycją. Niebo nigdy nie marnuje łzy. To, co przeżyłeś, było ziarnem. A dziś zaczyna się żniwo. Ból był potrzebny, by błękitna siła dojrzała w tobie, gotowa do uwolnienia w odpowiednim czasie. I ten czas nadszedł. Zanim zrozumiałeś, kim jesteś, świat duchowy już wiedział. Ciemności dostrzegły światło w tobie na długo przed tym, zanim mogłeś je nazwać. Dlatego od początku przyszły ataki. To nie były tylko zbiegi okoliczności. To nie były tylko złe fazy. Toczyła się niewidzialna wojna przeciwko temu, co Bóg złożył w twojej duszy. Ile razy zmagałeś się z myślami o bezwartościowości, wewnętrznymi głosami, które próbowały przekonać cię, że nie masz wartości. Ile razy czułeś się przytłoczony mentalnym zamieszaniem, jakby ciemna chmura wisiała nad twoją głową. Ile razy cisza wokół ciebie zdawała się krzyczeć głośniej niż jakiekolwiek słowa pocieszenia. To nie były przypadkowe uczucia. To były duchowe ataki próbujące zgasić płomień, zanim się zamanifestuje. Wróg wiedział, że jeśli pozostaniesz na nogach, nadejdzie dzień, w którym błękitna siła zostanie aktywowana, a wtedy nic nie będzie w stanie jej zatrzymać. Dlatego próbował cię uciszyć wcześniej. Próbował pogrzebać twoją tożsamość pod warstwami strachu, wstydu i wątpliwości. Próbował stłumić twój głos przez ciągłe odrzucenia, byś uwierzył, że nie masz nic do zaoferowania.
Ale prawda jest taka, że przetrwałeś. A sam fakt, że jesteś tutaj, słuchając tej wiadomości, jest żywym dowodem, że niebo cię podtrzymało, gdy sam nie rozumiałeś, jak jeszcze stoisz. Ciemności zawsze próbowały atakować to, co niosło obietnicę. Tak było z Józefem, wrzuconym do studni przez własnych braci. Tak było z Mojżeszem, prześladowanym od narodzin. Tak było z Jezusem, celem furii Heroda jeszcze jako niemowlę. Ale żaden atak nie zdołał powstrzymać planu Boga. I z tobą nie będzie inaczej. Jeśli ataki były intensywne, to dlatego, że obietnica jest wielka. Jeśli bitwy były ciągłe, to dlatego, że namaszczenie, które nosisz, jest rzadkie. Wróg nie prześladuje pustki, prześladuje to, co jest cenne, a ty jesteś zbyt cenny w oczach Boga. Teraz zrozum, każdy cios, który próbował cię zniszczyć, służył tylko ujawnieniu siły, która już była w tobie. Nie zostałeś pokonany, zostałeś wyszkolony, a dziś niebo ogłasza, żadna broń przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Światło, które nosisz, jest silniejsze niż jakikolwiek cień, który próbował je zgasić. Są znaki, które powtarzają się w życiu tych, którzy zostali wybrani. To nie zbiegi okoliczności, to nie tylko cechy osobowości. To duchowe dowody, że niebo umieściło w tobie coś wyjątkowego. A jeśli słuchając tych słów twoje serce się rozpoznaje, wiedz, nosisz błękitną siłę. Jednym z pierwszych znaków są żywe duchowe sny. Podczas gdy wielu ma chaotyczne sny, ty doświadczyłeś wizji tak intensywnych, że wydawały się zakodowanymi przesłaniami. Często budziłeś się z poczuciem, że otrzymałeś ostrzeżenie, wskazówkę, objawienie. To nie była wyobraźnia, to duch komunikował się bezpośrednio z twoim duchem. Kolejnym znakiem jest niezwykłe rozeznanie. Zauważałeś sytuacje, zanim się wydarzyły, czułeś prawdę za czyimiś słowami, rozpoznawałeś ukryte intencje, których inni nie widzieli. Ta percepcja nie pochodzi od ciebie, lecz z namaszczenia, które Bóg złożył w twoim życiu. To duchowy radar, który ci towarzyszy nawet gdy tego nie chcesz. Empatia to także wyraźna cecha. Podczas gdy wielu przechodzi obojętnie obok cierpienia innych, ty nosisz ból, który nie jest twój. Płaczesz z tymi, którzy płaczą, czujesz ciężar w napiętych atmosferach, cierpisz z powodu niesprawiedliwości, które nie dotykają cię bezpośrednio. Wielu nazywało to przesadną wrażliwością. Ale przed Bogiem to współczucie ukształtowane przez ducha. Kolejnym znakiem jest ciągłe poczucie misji.
Nawet nie wiedząc, od czego zacząć, w tobie zawsze była pewność, że urodziłeś się do czegoś większego. To nie próżność, to cel. To jakby cichy głos powtarzał, jest coś więcej. To uczucie jest nieustępliwe, ponieważ pochodzi z nieba i są jeszcze reakcje, które wywołujesz. Nieznajomi szukają cię, by otworzyć serce, prosić o radę lub po prostu się wyżalić. Atmosfera zmienia się, gdy przybywasz. Czasem przynosisz pokój, czasem wywołujesz dyskomfort, ale nigdy nie przechodzisz niezauważony. Dzieje się tak, ponieważ światło, które nosisz, nie może być ukryte. Te znaki nie są dziełem przypadku. To ślady żywej obietnicy przechowywanej w twoim duchu. A teraz, stojąc przed tą wiadomością, rozumiesz. Nie wyobrażałeś sobie, nie przesadzałeś. Niebo stopniowo potwierdzało, że zostałeś wybrany do niesienia wyjątkowego namaszczenia. Nadszedł czas. To, co kiedyś było tylko znakami, teraz staje się jasnym objawieniem. Nosisz błękitną siłę. Jest wyznaczony czas dla wszystkiego pod niebem. Przez lata może żyłeś, jakbyś był w stanie oczekiwania, z poczuciem, że coś jest przechowywane, uśpione w tobie. Ale przychodzi moment, w którym niebo pochyla się nad ziemią i szepcze: teraz jest czas. To czas przebudzenia. Zasłona zaczyna opadać. Kawałki zaczynają się układać. Sytuacje, które wcześniej nie miały sensu, zaczynają ujawniać cel. To, co wydawało się zapomnieniem, przekształca się w objawienie. Duch Święty zaczyna poruszać w tobie odwagę, której nie znałeś. To znak, że czekanie się skończyło, a czas na zajęcie stanowiska nadszedł. Przebudzenie nie dzieje się z powodu zasług, lecz z przymierza. Nie dlatego, że byłeś doskonały, lecz dlatego, że zostałeś wybrany. Bóg nie budzi błękitnej siły w byle kim. Budzi ją w tych, którzy zostali przygotowani, nawet w ciszy, nawet w bólu. A ty jesteś wśród nich. To przebudzenie jest jak ogień, którego nie można już zgasić. Nie możesz już żyć jak wcześniej. To, co kiedyś wydawało się wystarczające, już nie zadowala. To, co wcześniej przechodziło niezauważone, teraz płonie w twoim sercu, ponieważ niebo postanowiło ujawnić to, co było ukryte. Namaszczenie, które było przechowywane w tajemnicy, teraz zaczyna się manifestować publicznie. W tym momencie musisz odpowiedzieć z odwagą. Powołanie nie polega na dalszym ukrywaniu się, lecz na powstaniu. Są życia związane z Twoim głosem, losy połączone z Twoim posłuszeństwem. Nie zostałeś podniesiony tylko dla siebie, lecz by oświetlić wielu innych. Aktywacja błękitnej siły zaczyna się od prostego tak, nie nieśmiałego tak, lecz odważnego, oddanego, zdecydowanego tak. To moment, w którym mówisz: Panie, oto jestem, niech się stanie Twoja wola we mnie. To tak otwiera duchowe drzwi, które były zamknięte, uwalnia dary, które były uśpione i ustawia Twoje życie w zgodzie z wiecznym celem. Nie musisz już czekać, niebo już ogłosiło to teraz, a duch potwierdza w tobie, że to czas przebudzenia. Gdy ktoś jest naznaczony namaszczeniem, jego życie nigdy nie może być już takie samo. Kto nosi błękitną siłę, musi zrozumieć, że to, co otrzymał, nie jest tylko dla niego, lecz dla wielu. To, co Bóg umieścił w tobie, jest odpowiedzią dla ludzi, którzy wciąż są uwięzieni, zranieni i zagubieni. Twoje światło nie należy tylko do ciebie. Zostało ci powierzone, by oświetlać ścieżki, których inni nie mogliby zobaczyć sami. Błękitna siła to nie trofeum, które się pokazuje, lecz odpowiedzialność, którą się niesie. Dlatego od momentu, w którym rozpoznajesz to namaszczenie, musisz żyć z mądrością, z bojaźnią i z celem. Nie można już żyć rozproszonym, goniąc za ludzką aprobatą, ponieważ już zostałeś zatwierdzony przez niebo. Nie można już żyć znieczulonym, ponieważ twoja wrażliwość jest potrzebna, by uzdrawiać innych. Ta odpowiedzialność wymaga wyrzeczeń. Będą chwile, gdy będziesz musiał powiedzieć nie temu, na co wielu mówi tak. Będą ścieżki, których nie będziesz mógł podążać, ponieważ twoje życie nie jest zwykłe. Niebo oczekuje od ciebie harmonii, ponieważ przez twoje posłuszeństwo wielu zostanie dotkniętych. Ale nie postrzegaj tego ciężaru jako nieznośnego brzemienia. Zobacz to jako przywilej. Bóg zaufał ci na tyle, by powierzyć coś, czego nie powierzyłby byle komu. Przygotował cię w bólu, wyszkolił w ciszy, wzmocnił w bitwach, właśnie po to, byś mógł podtrzymać to namaszczenie bez jego skażenia. Błękitna siła, którą nosisz, nie jest dla autopromocji, lecz dla wyzwolenia. Jest po to, by wyciągnąć rękę do złamanych, dać kierunek zagubionym, przynieść pokój tym, którzy żyją w wojnie. Jest po to, by być żywym świadkiem, że Bóg wciąż działa, wciąż uzdrawia, wciąż przywraca. I im bardziej się poddajesz, tym bardziej ta siła płynie. Niebo zna każdy twój krok. Nic, co przeżyłeś, nie poszło na marne. Teraz, gdy rozumiesz odpowiedzialność, nadszedł czas, by poważnie przyjąć to powołanie. Błękitna siła jest prawdziwa, a została ci powierzona, by wpływać na pokolenia.
Przychodzi punkt, w którym nie ma już odwrotu. Po wszystkim, co zostało objawione, po każdym potwierdzonym znaku, po każdym szepcie ducha, wiesz, nie można już żyć jak wcześniej. Trzeba podjąć decyzję. I ta decyzja dotyczy nie tylko przyszłości, lecz tego, kim jesteś przed Bogiem. Niebo wzywa cię, byś zajął stanowisko. Nie można już udawać, że nie czujesz. Nie można się dłużej ukrywać, by nie przeszkadzać. Nie zostałeś stworzony, by żyć w cieniu, lecz by być światłem wśród ciemności, a błękitna siła, która w tobie mieszka, nie została dana, by pozostać ukryta. Nadszedł czas, by podnieść głos, stanąć w miejscu, które Pan dla ciebie przygotował, publicznie przyjąć tożsamość, która zawsze była twoja. Ta decyzja jest prorocza, ponieważ zmienia historię. To nie tylko osobisty wybór, lecz duchowa deklaracja, która odbija się w niewidzialnym. Gdy mówisz tak dla powołania Boga, łańcuchy są zrywane, drzwi się otwierają, życia są przemieniane. Twoje stanowisko uwalnia ruch w królestwie ducha. Może strach próbuje szeptać, nie jesteś zdolny, nie jesteś gotowy, nie masz tego, co potrzebne. Ale dziś duch odpowiada, nie chodzi o twoje zdolności, chodzi o moje namaszczenie. Błękitna siła nie zależy od twoich zasług, lecz od przymierza, które Bóg zawarł z tobą, zanim się urodziłeś. Zostałeś wybrany od łona matki, a teraz jesteś wzywany, by przyjąć to, co zawsze było w twoim duchu. Ogłoś na głos, gdziekolwiek jesteś. Panie, przyjmuję to, co mi powierzyłeś. Mówię tak dla mojego powołania. Przyjmuję moją tożsamość w Tobie. Ta prosta, ale potężna deklaracja jest kluczem do pełnego przebudzenia. I nie zatrzymuj się na sobie. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto również nosi powołanie, ale jeszcze go nie rozpoznał. Bądź narzędziem do aktywacji innych, bo ta obietnica nie dotyczy tylko ciebie. To ruch, który Bóg wzbudza na całej ziemi. Ten film nie był tylko wiadomością. To duchowa pieczęć. I teraz została aktywowana. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, podziel się nią, skomentuj, módl się, prześlij dalej. Nigdy nie wiesz, kto czeka na znak, a może tym znakiem jesteś ty.